Artur! Jakbyście mogli odjechać, bo jedzie druga, kolejna łódka.
To jedzie?
Moja jedzie, strażacka.
Szropy hełmy błyszczą stalą rytm podkutych nóg. Twardo dudni bruk, hej, niech zmyka wróg. To szturmowcy drogą walą, śpiewa chłopców chór. C K M-ów i P M-ów tur do boju. Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować. Chodź, panienko, przecież idziem w bój. Tańczy świście kul, seryjką swemu w rytm tego refrenu wybijaj tak.
Pierwszy flis gminy Radomyśl nad Sanem do Warszawy na godzinę, na rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Płynie z nami sześć jednostek pływających, około dwudziestu osób. Mamy w planie na piątek dopłynąć na paradę łodzi wiślanych do Warszawy. Jest to cenna inicjatywa patriotyczna, gdyż po pierwsze łączy pasję, pasję wodniacką, czyli pasję żeglugi śródlądowej po rzekach polskich. Wisła jest najpiękniejszą rzeką polską, również i San. I łączy, ma z sobą kontekst patriotyczny, czyli chcemy poprzez ten spływ upamiętnić bohaterstwo i męczeństwo polskiego narodu, w tym przypadku polskich powstańców warszawskich. Gmina Radomyśl jest gminą wyjątkowo patriotyczną. Tutaj naprawdę dużo się dzieje, jeśli chodzi o kontekst patriotyczny i po prostu zaczynamy spod Zjawienia, bardzo też miejsce znamienite, gdyż tutaj właśnie flisacy ulanowscy również odpoczywali, modlili się do Matki Bożej Bolesnej i Pocieszenia na trasie swojego flisu, gdzie wiadomo spawano i drewno, i, i też transportowano pszenicę do Gdańska, więc tym bardziej jak gdyby kontynuujemy i te tradycje takie polskie, dawne, i kontynuujemy też tradycję patriotyczną, czyli osiemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, gmina Radomyśl nad Sanem. Jesteśmy z powstańcami, jesteśmy z Polską, jesteśmy z patriotyzmem, także tak to właśnie po skrócie wygląda.
Cóż, że czasem kula draśnie, cóż, że tryśnie krew.
Brzmi szturmowy śpiew,
nasz bojowy zew. A gdy góry śmiercią zacznie, to przyjemny snu.
Jutro może się spotkamy znów, kolego Zośko, Zośko, hej, Zosieńko maszerować. Chodź, panienko, przecież idzie bój. Tam się świście kul, seryjką swemu w rytm tego refrenu wybijaj tak.
Rozpoczynamy dzisiaj flis patriotyczny na trasie do Warszawy w celu uczczenia rocznicy osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Flis też ma charakter edukacyjny, ale przede wszystkim chodzi nam o to, aby uczcić pamięć walczących żołnierzy w Powstaniu Warszawskim, uczcić też pamięć mieszkańców Warszawy, osób cywilnych, którzy zginęli w wyniku działań wojennych w naszej stolicy. Jak wiemy, około pięćdziesięciu też żołnierzy, tysięcy żołnierzy Armii Krajowych, Krajowej zostało zabitych, rannych, wziętych do niewoli, wypędzonych, a ludności cywilnej zginęło około sześciuset tysięcy, w tym sto pięćdziesiąt tysięcy zostało wypędzonych i wywiezionych na roboty przymusowe do trzeciej Rzeszy.
Hej, Zosieńko, hej, panienko, na cóż próżne łzy? Wszakże z naszej krwi wolne staną dni. I wdziejemy znów z piosenką panterkowy strój i z zabawą chociaż krwawą bój, kochanie Zośko, Zośko, hej, Zosieńko.
Dobra, dobra, nie, akurat się będzie wodowała teraz straż, to akurat tak nie będziesz musiał, wiesz, czekać, nie? To z bata się zwodujesz. Dobra, czekamy, na razie, hej.
Chodź, panienko, przecież idzie bój. Tam się świście kul, seryjką swemu w rytm tego refrenu
Czcimy ich pamięć, dlatego że można powiedzieć, rzeź Warszawy nastąpiła w wyniku fatalnej oceny sytuacji geopolitycznej i militarnej przed wybuchem powstania przez zarówno rząd Polski na uchodźstwie, jak i dowództwo Armii Krajowej. Porównałbym Powstanie Warszawskie do dziecięcych krucjat z tysiąc dwieście dwunastego roku, kiedy to one nie miały szans na powodzenie. Ale pamięć o powstaniu jest żywa. Musimy pamiętać o tych ludziach, którzy na rozkaz, na rozkaz naczelnego dowództwa Armii Krajowej poszli, poszli walczyć, a także w wyniku działań wojennych, militarnych w stolicy zginęli. Przede wszystkim tutaj mowa o ludności cywilnej Warszawy. Ogromne straty zarówno ludzkie, jak i materialne, które spowodowały, że po drugiej wojnie światowej, po zawarciu pokoju, Warszawę należało odbudowywać, ponosząc ogromne nakłady finansowe. Dlatego też Powstanie Warszawskie zawsze będzie budzić skrajne emocje. Jedni będą uważać, że jest to zryw powstańczy, który służył ku temu, aby Związek Sowiecki nie miał takich wpływów po zakończeniu działań wojennych, a inni będą uważać, że Powstanie Warszawskie było błędem, było wielkim nieszczęściem. Jak powiedział generał Anders, było to jednak wielkie nieszczęście dla narodu polskiego, a szczególnie dla ludności naszej stolicy.
Jasny świt się roztoczy, wiatru wieje nam oczy i odetchnąć na płucą i roztoczyć na krwi i piosenkę wiatreczek nad ziemią roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, znów o zwycięstwo my walczyliśmy. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi, kropele, długie noce i dni. Młoda Polska zwycięska i z nas już przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś, czy rozstać się już, że już trzeba.
W ogóle o to, jak gdyby ten pierścień, są ten pierścień i ten pierścień powinien
A może ten pierścień z tamtego ci został tu?
A właśnie, a pokaż tam to właśnie, gdzie...
Ty. Ona wie, co sprawdzić.
Kiedyś takim pompka do paliwowa nie zaciągała paliwa.
Aha.
We trzech stali nad silnikiem. Ja mówię, słuchajcie, a może tam nie ma paliwa?
Ja już widzę.
Poczekajcie!
Czekajcie, wypłyniemy zaraz, będzie prezentacja.
Uśmiechaj się.
Nie, nie, Tomek, jeszcze chwilę, czekaj. Dobra.
Wszystko przygotowane, nic nie porwie.
Nie, ramka,
Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, mocne serca, w ręku karabin, granaty w dłoniach, bagnet na broń. Jasny świt się roztoczy, wiatru wieje nam oczy i odetchnąć na płucą i roztoczyć na krwi i piosenkę wiatreczek nad ziemią roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, znów o zwycięstwo my walczyliśmy. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi, kropele, Długie noce i dni, młoda Polska zwycięska.
Paliwo spalisz i nie będziesz miał.
Hej chłopcy,
Pomóż.